Myśląc, że Arzu nie
Generalnie to ja jestem lekko wkurwiony przez to, że przyjechali ten... Rodzina przyjechała i na przykład ja będę musiał być po nocy cicho, bo dziecko śpi.
Kurwa.
Kurwa, bierzesz, Wiedźmina grałeś, chowasz do pieca.
Ja
Nie będzie słyszeć.
O chuj.
Oj, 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 mordę się.
Albo Patera.
Został jeden Bierz kurwa brata, bracie.
Oj, oj, oj. Nie! Oni to zrobią, kurwa, ja to czuję.
Okej, jeżeli tak chcecie się bawić, to ja kurwa.
Nie, nie, dobra, dobra, już, kurwa, już Rexa i nie, czekaj. Zmień to kurwa na Boga.
Ja małpa jak gram. Ja tam nie chcę widzieć żadnego kurwa Jone i Yasuo.
Nie będzie Jone, nie będzie. Już sobie
To jest twoje miejsce.
Great! Now that we're all done with the wishing, guess we can just wait here for things to get started.
Dalej masz klawiaturę mechaniczną?
No.
Jaką?
Logitechów jakąś.
No, dzięki.
Hmm?
Jaką?
Logitecha.
Ja pierdolę.
Logitecha.
No tą, niebieską.
Nie taką niebieską.
Czarną.
Niebieskim G.
No proszę, zabierzcie mi już do wana. Ja chcę do wana.
Proszę, ja to wam.
O, siema, w końcu jestem. Siema dzisiaj.
Witam.
<laughs> Kurwa.
Weź no no. Fine.
Give us a sign. Biegajcie też.
O, ja myślałem, że chill.
Give us a sign.
O, ej, Over, co ty zrobiłem?
Give us a sign. Jak on się nazywa?
Over!
Co jest, kurwa?
Na półkę
No co?
No ej, ja nie mogę stąd zejść, otwórzcie te drzwi.
Give us a sign.
Give us a sign.
Where are you?
Show yourself, please.
Margaret Anderson.
Tak, Where are you?
Where are you? Margaret Anderson.
Margareta, Where are you?
Where are you?
Shall we leave? Give us, can we speak? Turn on the light. Want to
Ej, nie ma prądu.
Here? Want to us to fix the home?
Margaret Anderson. Anderson, where are you?
Is there Talk to me, scream.
Margaret Anderson. Talk to me.
Scream, show
Margaret Anderson, how old are you? Margaret Anderson, where are you? Kill, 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 kill.
Here,
I'm scared, I'm scared, I'm scared. Nie tutaj. Margaret Anderson, where are you? Idziemy stąd. Margaret Anderson, where are you, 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 where are you? Nie działa. Idziemy dalej. Margaret Anderson, where are you, where are you, where are you, where are you, where are you?
Margaret Anderson.
A tak.
Where are you, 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 where are you? Nie działa, idziemy dalej.
Here's Johnny.
Bierz tablicę, ona jest u góry. Tablicę i do góry bierz. Biorę tablicę do góry, ona ma pokój u góry.
Margaret Anderson,
Idziemy do góry, ona ma u góry pokój. U góry używamy tego.
Margaret Anderson, show yourself.
Margaret Anderson, where are you, where are you, where are you? Ale dziecko chodzi, kurwa, jebane dziecko.
Nara.
To ja się odmutuję.
No w sumie.
Ty, bo... Nocker.
No.
A, bo to można jeszcze dobra. Ty, a na Streamlabsie by czegoś takiego nie było?
Ale ja nie wiem, ja nigdy nie korzystałem, nawet nie miałem tego zainstalowanego w życiu. Więc naprawdę, ja nie wiem gdzie, co tam się dzieje, co nie, ale no gdzieś jakieś decybele trzeba zgłośnić.
Ale jeszcze gdzieś się zmniejsza, znaczy zwiększa, zmniejsza, ustawia chyba tego, nie? I na którym mi to ma działać, nie? Które to jest... Co ma być... Które... <laughs> Kurwa... Czekaj. Które ma być moim mikrofonem głównym.
A, ale jakoś tak.
Bo tam, bo Gladiator w chuj dużo daje, ale... O, no zajebiście, no co jest kurwa?
Co to jest?
Co się stało?
Co jest gra... Co on tu robi, przepraszam bardzo?
Co to zajebany kruk?
Co?
Mam pomysł jak. Ja! Jezus! O, się zesrałem! Ale obsrałem portale.
Dobra, git, nie.
Gdzie jest Sonic?
Nie wiem, ty nie chodziłeś z nim?
Może już umarł.
No, chodziłem, ale...
Sianik, daj głos.
O, odezwał się.
A wiesz, co jest najlepsze? Patrz, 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 chodź tu, Brigitta. Chodź, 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 kurwa. A gdzie wtyczka do zasilania?
<laughs>
Patrz, myszkę mają podłączoną, monitor mają, a kurwa internetu i zasilacza nie.
Panowie, chodźcie do nas. Do bloku A.
Czemu się znowu?
A który to?
Czemu to jest taki
Ten po lewej, kurwa.
Bo my jesteśmy, my zwiedzamy, <laughs> jakby to powiedzieć.
Monitor też nie jest do prądu, panowie. Zaraz kurwa, tu jest tyle technologii.
Opierdalacie się.
<laughs>
Nie, znaleźliśmy już około 40 kaw.
To mówię.
Wszystkie wypiliśmy. Wiewiórki po tym. Tu też jest napisane coś, co to? Wysoko nie przecież. Tu? Northwest Entrance.
No to co, znowu wrzucę. O, to będzie mój.
Latarę wyrzuciłem, chuja.
Chuj, bez latarki też przechodzę.
Nic nie widzę.
Ja też. O, hello!
O, powiedział.
Było hello, słyszałem.
O, instrukcja.
Dobra, chodź, kurwa.
Tablice.
No chodź. No.
Ty, nie można tu wnosić tych ziół, zielska.
O kurwa. A chodź tędy, zobaczmy, co tu jest.
Ale lifciarze wywieźli.
O kurwa, siema. A, kawusia.
Strzelnice tu są.
<laughs> Strzeli.
Bo myślę, że strzelnicy.
Tak, strzela się tu do Polaka.
<laughs> Przysięgam. Do Polaków się tu strzela.
Pojebało cię.
Kichnęłem.
Kichnąłeś, kurwa. Duszę wyplułeś.
Dobra, nagrywa pana.
Ale kurwa, rzeczywiście mnie bardziej przestraszył Vegeta w tym momencie niż to tu.
Patrzcie, abzu.
Ja smaruję łapy. Ty, Begeto!
Co?
<laughs> Chodź coś zobaczyć. Patrz. Tu widzisz? Ten, UV-kę, nie?
O?
A chodź co po...
Tam leży?
Tam, <laughs> tu leży.
Nie, no nie gadaj. Ja pierdolę. Ale kuresko gruba ściana widzę. Metrowe ściany na
Bagieto.
Ja już się tak ładnie... O,
Ej!
Yikes?
Jej.
Bagiet.
Bagietka. Kurwa idzie, ale idzie. Kurwa biegnie na mnie, stoi w miejscu. Ale idzie.
Hej, jakby co, to MF-ów jeszcze tu nie było.
Ty.
Give us a sign.
To nie było tutaj?
Siema, kurwa. Nie, tutaj. No fuj fest, piątka.
Strasz.
No kurwa weź, przecież nie wiem. Jest taki.
O!
Fuck this shit, I'm out. Kurwa, zaś mam brązową krechę na gaciach, nie?
<laughs>
Jak mnie obrzygała.
<laughs> Popatrz, poszeptała ci do łóżka?
Ale ona to...
<laughs> A zamknęła się w nim w łazience.
Ona nie miała prawa się pojawić na... Ona nie miała prawa się pokazać na więcej niż pół sekundy.
No kurwa ci powiem, takiego kosi kosi łapcie jeszcze w życiu nie słyszałem, nie?
Ty, to był hunt.
Ja myślałem, że to był hunt i że cię zabiła, że tak szybko przestała mrygać.
Też tak myślałem.
A, to był taki hunt, że ona...
A, krucyfiks!
Krucyfiks, kurwa, pół tego domu się na nią zwaliło naraz.
<laughs> Ja pierdolę.
Krucyfiks, garnek, kurwa, kibel.
<laughs> Czajnik.
Czajnik, gorąca woda.
Gdzie stałeś?
Stałem na tarasie i ta szmata dawała mi...
Ja pierdolę!
O kurwa!
Kurwa, ratuj mnie!
Pierdalaj! Drzwi zamykaj, kurwa!
Nie, bo się boję!
Zamykam!
Nie!
Chowaj się tu!
Ja pierdolę! Gryzła mnie w kostkę! Chodzę, kurwa! O! Jezu, ale obsrałem portale! Kill dele, kill burzy.
Pierdalaj!
<laughs> Ale się zesrałem!
Bo jesteście na Warlockach?
Zaraz mogę na Huntera iść.
Ale... Daleko byli.
Ja nie mogę.
Nie, spadnę!
No gdzie idziesz?
Kurwa, no nie wyhamowałem.
Co tak wróbla? O!
<laughs> Ja pierdolę.
Nie no.
Something wrong, I can feel it.
Nie mogę, no.
To czemu grasz kurwa Mankejem?
No bo się fajnie innym gra niż Orianą.
Panie!
O, no mocno! Panie!
O
Jeszcze raz, jeszcze raz, nie anulujcie, nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz.
O chłopie.
Wy kurwa pilates ćwiczyć?
Nie,
Nie, anarchię dostałem! Co wyście narobili? Chłód mi działa cały.
Nie ma. Nie ma, nie ma go.
Dobra, zniknął.
Jeszcze raz?
Pinka. I przejście w czajnik.
Ja bym jeszcze raz poleciał ogólnie.
Nie, coś ty zrobił, Nocker! Nobie! Tak pięknie było, a ty wyłączyłeś! Ty kur... Gnoju! <laughs> Jak się rzucili.
Dobra, dam radę.
Ty, bo mamy 9 minut, a my już szóstą nogę przeczyściliśmy.
O nie, o nie. O, zsunęłam się z tego.
Ale cię poturbowało.
Co?
Piąty.
Właśnie widzę, jak moje ciało tam lata.
Co się ze mną dzieje?
On tutaj wjeżdża?
Co jest?
Co jest?
What the fuck?
O fuck.
Ty to widzisz?
Ja?
Ała.
A spacji, co jest to zawsze ze skokiem, wtedy on cię pociągnie. Ale jest też inna opcja, bo respią się tam tak zwane psiony.
Bo generalnie Olnax, wy tam macie wpisany Master, a nie Grandmaster, nie?
No wiem.
Ja proponowałem... Kurwa ma. Proponowałem... <laughs> Dele, uda mi się?
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie, nie idź na razie, nie idź, proszę.
Dobra. Gdzie ty kurwa?
Nie, chciałem... Nie.
Ale cię kurwa zeszczeli, jak do kulochwytu by strzelał.
Do muchy. To? Kurwa, debil.
Znalazł się koneser.
Oła.
No błagam.
Jak kurwa.
Beacon!
To.
Hop.
To jest twoje.
Dobrze.
O.
Będę tu stać.
No i ty. Jak powiemy plejty, wtedy na to stajesz. Jeśli będziesz... Kurwa, pociągnęło mnie.
Czyli mam tu stać, czy mam tu stać?
No teraz to nie.
Dawaj,
Bagieta się za bardzo wczuł.
No teraz to nie.
Topory.
Ej,
Topory.
Kielich, topory, pies.
Pies.
Słońce do zbicia.
O, jebane słońce nie zdążę.
Dziadu, wracaj, wracaj, wracaj.
Po co się z Nokerem stało?
W dziurę wpadł.
Słońce.
Już mogę, patrz.
Trzymaj się, Noker.
Nie mogę, pomogę. Nie, nie. Nie, wracam.
No szybciutko to jest.
Chociaż ja i tak mam wrażenie, że na masterach to ten... To Stasis się nie za bardzo przyda, bo Stasis będzie bić ci jedną, kurde, 1/3 obrażeń tylko, a i tak posty naplują w tupę i nie żyjesz.
XD.
Nie, ja tego nie zrobiłem.
Zrobiłeś!
Jako PRL.
A i oczywiście jak się ktoś zachowuje jak kompletny dupek, to instaban.
No.
Jak stoją, patrzą się kurwa co robię. Co? I popatrzyli na sobie w tym samym momencie, co jest?
Będzie ciężko. Pasianik, pokażę ci sztuczkę, jak przeskoczyć na drugą stronę?
O, wiem chyba. O, ale dobre.
Tylko że trzeba poczekać jeszcze, nie?
Ta, i wskak... O, tak. Ło.
Czekajcie, wy już zaczęliście Encounter, czy?
No
Tak.
Wyszło.
Bibosa!
Bibos.
Bossa! Kurwy, twardy jest. Kurwa, dam rady.
Oj, oj. Chyba troszkę za twardy.
Ale łaj przecież to kur... O, to ale też niestety nie podołał. Spokojnie, wy dacie radę.
Ja podołam, ja podołam. Jeszcze podniosę.
Oj.
Nie, no ale że on mnie nie zabije też.
Dobra, dawaj go, kurwa, zdążyłem.
Chodź,
Dawaj to jest, kurwy syna. Kończ go! Już loła ma. Loła ma.
No nie da
Nie, on mnie nie może zabić.
Dobij. Dobijaj, dobijaj.
Fisher, Fisher.
Dobijaj, prawie.
Wow.
Over. Dobij, skurwysyna, dawaj. Prawie, prawie.
Dobijam, dobijam.
Już umiera, już umiera. To jest la stan to jest.
Długo się robi tego questa na nowy miecz?
Dawaj. Lastan to jest.
Czy jeszcze nie robiliście?
Chyba da.
Kurwa, to jest czwartego reza.
Nie, robimy
Co to chuja, ile ich tu jest? Dobra, wstawaj.
Co jest? Skąd tyle?
Jemy, skur... Dobra, daję rifta. Oj, zdążyłem.
O, rift posiadany.
Dobrze, o, walko, walko. Już prawie, już prawie.
Nie, jestem nieśmiertelny.
To jest lastan, lastan to jest, przysięgam. Musicie mu...
Nie,
Ale jak z Vegeta będziemy robić, to raczej bossa.
Już prędzej Gosa bym zrobił.
Samego bossa, nie.
Tu,
ja nie robię nic.
W prawo.
A kiedy byś Noker mógł?
Jutro.
Ale jutro.
Które kurwa prawo?
Pierdol tylko
Te.
Bo ten...
No szczeli mnie ktoś!
Czekaj,
Czekaj, bo dezaktywowany jest.
No kurwa umrę to no niech nie zginę.
Czerwony oddałem, bo dezaktywowany się zrobił.
Kurwa.
Mogę podnieść okno.
Co?
Chuj tam, po co go zabić, niech nas zabije wszystkich.
Klikam spację po prostu i tak lecę do końca.
Dobra.
No co ty mnie coś nie da? Osiem święty, młoda.
Jaki kurwa młyn.
Leciało git.
Co?
Co się stało?
Łąka jest.
Co?
Co?
Coś ty zrobił.
Nie uwierzycie.
Easy.
Ja pierdolę. Ej, no co się ze mną dzieje?
Co żeś zrobił? Co żeś zrobił?
Ty to jesteś?
To jest.
Ała!
Dobra.
Trzeba, chuj, słyszę.
Troll no.
Discorda przecież.
Sabotuje nam.